We Włocławku odbywa się Kongres Kół Gospodyń Wiejskich. To jest takie spotkanie, w którym chcemy połączyć przyjemne z pożytecznym. Z jednej strony pokazy kulinarne, e, występ zespołu Pieśni i Tańca Kujawy, występ orkiestry Romantika. Z drugiej strony e, szkolenia dotyczące rejestracji produktu tradycyjnego, dotyczące rozliczania się przez koła gospodyń wiejskich e, i oczywiście informacje na temat, skąd koła mogą pozyskiwać środki finansowe.
Edyta Tracikowska, e, tak jak widzicie Państwo, e, to jest nasze koło K G W Różanka. E, powstaliśmy niedawno, e, bo w lutym tego roku. E, w skład naszego koła e, wchodzą e, koleżanki, tak jak widać, które prężnie e, działają. Pozyskaliśmy dzięki pomocy pani Ani Gębickiej e, środki e, na to, aby byłaby możliwość e, zrobienia czegoś tak fajnego jak ta książka kulinarna, która zawiera ponad czterdzieści przepisów różnych kół e, gospodyń. E, I to wszystko zawarliśmy tutaj w tej książce. E, Książka jest dopiero co wydana, miała premierę tydzień temu, więc e, zachęcamy do przeczytania e, tego naszego przewodnika. E, Mamy nadzieję, że będzie również druga edycja e, tej książeczki. <clears throat> Zbieramy tutaj kolejne koła i jest bardzo dużo zainteresowania i dużo chętnych pań, które chcą jak najbardziej wziąć udział w takim przedsięwzięciu.
Iwona Rogalska, prezes Koła Nowoczesnych Gospodyń Dziewanna. Istniejemy krótko, bo nawet, bo nie cały roczek. W listopadzie będziemy kończyć roczek. Działamy, no, jak to się mówi, w środowisku wiejskim. Robimy różne rzeczy. Od przetworów, yy, po obsługiwanie imprez. Yy, Mam bardzo prężne dziewczyny, znaczy prężne, które chcą działać, o, dziewczyny, które chcą działać, które coś robią. Na, na dzisiejsze spotkanie przy, na, przygotowałyśmy na deser tort z owocami, który jest tutaj.
Od czasu wejścia w życie ustawy dotyczącej kół gospodyń wiejskich w zeszłym roku zarejestrowało się prawie osiem tysięcy kół. Koła uzyskują osobowość prawną, mogą otrzymać dotacje rządowe od trzech do pięciu tysięcy złotych, ale też zyskują możliwość korzystania z konkursów grantowych, z dotacji unijnych. No i oprócz tego mają oczywiście wiele ułatwień podatkowych, e, prowadzą uproszczoną ewidencję przychodów i kosztów, czyli nie muszą prowadzić pełnej księgowości, e, zwolnione są z podatku dochodowego, jeżeli, działa, jeżeli dochody są przeznaczone na działalność statutową. Także tutaj faktycznie tych ułatwień sporo. Chcieliśmy jak najbardziej wyjść naprzeciw potrzebom kół, tak żeby ta, to prowadzenie działalności było w jak najlepszej atmosferze, e, jak najprostsze, bez nadmiernych formalności.
Dała nam bardzo dużo ta rejestracja, dlatego że Y, Dostanie, dostałyśmy środki, y, które mogłyśmy przeznaczyć, bo mamy remizę, y, s- korzystamy z remizy O S P, tam jest, ba- jest bardzo ubogo wyposażona, więc mogłyśmy sobie dokupić takie rzeczy, które są nam potrzebne. Y, Trzepaczki, wałki, takie, takie po prostu rzeczy, które są nam potrzebne.
No jesteśmy wyjątkowym kołem, bo działamy od dziewiętnastego września, także nie mamy jeszcze miesiąca. Nasze koło to koło Nowinka z Nowego Ciechocinka, bardzo małej miejscowości między Aleksandrowem a Ciechocinkiem, ale bardzo prężnej. Zarejestrowaliśmy się w Agencji Modernizacji i Rozwoju Rolnictwa. Muszę się pochwalić, dostaliśmy już dotację, nawet mamy na koncie, którą chcemy przeznaczyć na najpotrzebniejsze rzeczy dla nas. Ale już mamy za sobą pierwsze takie spotkanie w ubiegłą sobotę na festynie przy Wiśle, Bezpiecznie nad wodą. Braliśmy udział, zaprezentowaliśmy się bardzo ładnie, serwowaliśmy przysmaki. Dziewczyny pracują bardzo prężnie. Jest to nasz początek, ale myślę, że będzie dobrze.
Oceniam bardzo pozytywnie działalność kół gospodyń wiej-, kół gospodyń wiejskich i bardzo się cieszę, że jako poseł na Sejm mogłam pracować nad ustawą właśnie o kołach gospodyń wiejskich, ustawą, która zakłada wsparcie dla tych kół, które zechcą się zarejestrować w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. To bardzo proste i wcale nie niesie skomplikowanych działań ze sobą. Ta ustawa na tyle była potrzebna i dobra, że więcej osób chciało móc tworzyć koła gospodyń wiejskich, także mieszkańcy mniejszych miejscowości. I to umożliwiliśmy im w polskim Sejmie, nowelizując ustawę w marcu tego roku. Dlatego jestem tutaj dzisiaj po to, żeby podziękować paniom gospodarnym i wyjątkowym za to, że zechciały się włączyć w nasz projekt, projekt Prawa i Sprawiedliwości i że, że chcą rozwoju, chcą czegoś więcej i pokazują nam zmieniające się coraz lepsze, coraz piękniejsze oblicze polskiej wsi.
Joanna Bączkowska, przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich Fajne Babki z Józefowa, gmina Włocławek. Jeśli, ko-, jeśli chodzi o koło, istniejemy od dwa tysiące szesnastego roku. W dwa tysiące osiemnastym zarejestrowałyśmy się w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i tak zaczęłyśmy działać na taką szersz-, szerszą skalę. Działamy bardzo prężnie, mimo że nas jest niewielka grupa, jednakże bardzo aktywnych i chętnych do działania pań. Uczestniczymy we wszelakich właśnie kiermaszach, festynach i tego typu inicjatywach. Jeśli chodzi o dzisiejszą, o dzisiejsze wydarzenie, przygotowałyśmy przekładaniec po kujawsku. Myślę, że będzie smakowało jury.
Halina Mikołajczyk. Prezentujemy Koło Gospodyń Wiejskich w Kaliskach. Jesteśmy grupą od niedawna, bo od y, niespełna dwóch lat. Organizujemy różne wyjazdy w zależności od zaproszeń. Występujemy bardzo często w Kłóbce, w Lubieniu, w Domu Dziecka, w żłobku. No i w zależności od tego, gdzie nas zaproszą, tam jeździmy. Prezentujemy również swoje wyroby.
Wypieki, ciasta, mm, no takie rzeczy.
Ustawa wprowadzona w dwa tysiące osiemnastym roku, ta znowelizowana, sprawiła, że koła gospodyń zupełnie zmieniły. Zmieniły się, zmieniły swoją działalność, otrzymały status prawny, czyli podstawę prawną, mogą prowadzić działalność gospodarczą, mogą zarabiać, a oprócz tego są wspomagane, otrzymują od trzech do pięciu tysięcy. To bardzo, bardzo poprawiło byt, że tak powiem. Powstało bardzo wiele nowych kół, nowych kół i to cieszy, bo koła, koła na wsi to, to jest to piękno wsi, to jest ta tradycja, to jest kultura, która jest przenoszona z pokolenia na pokolenie. Dlatego, dlatego uważam to za no, wielkie osiągnięcie dla polskiej wsi. No i wszyscy się cieszymy, czego dowodem jest tu dzisiejszy, dzisiejszy no, duży zjazd wszystkich praktycznie kół gospodyń wiejskich działających w naszym okręgu wyborczym, w naszym okręgu wyborczym włocławskim, a jest ich bardzo dużo, więc to jest nasza chluba i chwała i, tym, i z tego się bardzo cieszymy.
Moje nazwisko Kluzik Anna, Koło Gospodyń Wiejskich Krąszewice, gmina Chodecz. Jest w kole nasz dwanaście osób. Reprezentujemy na wszelkich dożynkach powiatowych, dożynkach gminnych, wszelakich festynach. Wszędzie jeździmy. Takie kulinarne spotkania czy coś takie jak dzisiaj. Bardzo chętne jesteśmy do współpracy. Założyliśmy koło jedenaście lat temu. Coraz więcej się rozwijamy i mam nadzieję, że z roku na rok będzie nas coraz więcej.